Cześć Wam, Sławianie! Witajcie w piątej części odcinka o etosie szlachty. W tym odcinku pomówimy o rodzie i o przyrodzie. Jest to mocno powiązane, dlatego że nasz ród żył w środowisku i jakby to środowisko jest otoczeniem rodu, jest światłem rodu, czyli tutaj zobaczcie, w słowie środowisko i właśnie w słowie przyroda mamy ród, czyli przyroda jest przy rodzie, przy tym, przy tej przyrodzie znajduje się ród i no takie są po prostu nasze korzenie, dlatego też stąd mamy tak bardzo wiele naśla- gesto i dźwiękonaśladowczych słów, które właśnie odnoszą się do przyrody i takiej natury. No i właśnie nasz ród, Ariowie, pierwsi ludzie wydobywa, jakby żyli z przyrodą i to była nasza podstawa. Życie wedle zmian kosmicznych, wedle też cyklów dzień, noc, to wszystko po prostu było w, w harmonii i stąd właśnie też jest ta nazwa, bo po prostu ludzie jak mówili to przyroda, no to myśleli o rodzie po prostu, tak? Czyli przyrodzie, przy, ród się znajduje przy rodzie. Środowisko właśnie, tak jak już powiedziałem, jest środ-ow, ow oznacza po prostu coś wewnątrz, jakie, coś wewnątrz okręgu, jakieś coś po prostu, jak, jakiś zbiór wewnątrz okręgu, czyli ten ród jest zbiorem wewnątrz okręgu i to jest dla nas to światło, daje nam życie. I jeśli żyjemy w środowisku, to jesteśmy wśród swoich, tak? Czyli wśród to też w świetle rodu. No i w środowisku żyją też inne gatunki zwierząt. I zwierzę jest tak z, słowo ustawione, że to jest zwierzę, czyli z wiedzą ustawienia energii, z, wie, z wiedzą ustawienia, zwierz, tak, że to też może być jako w ogóle już rzeczywistość, ustawiona energia, czyli z wiedzą rzeczywistości, z wiedzą ustawionej energii, czyli to słowo sugeruje nam, że zwierzę ma wiedzę, czyli tak jest z wiedzą i wie ono, że co się tutaj trochę od, od dzieje, tak? I ma, jest to przez jego zmysły przefiltrowane, ale duch jest taki sam, tak? Kot też reaguje na swoje imię. Nie zawsze po prostu chce mu się podejść, albo nie zawsze pokazuje to tak ewidentnie, ale uchem ruszy, albo lekkie jakieś takie <laughs> małe mikroruchy widać, a jak jest głodny, to zawsze prawie zareaguje, tak? <laughs> Więc ale, ale chodzi o to, że właśnie on jest z wiedzą, tak? Jest z wiedzą ustawienia energii.
E, z kolei rośliny, rośnie, roślina, roślina, <laughs> tak, czyli lina, która rośnie, bo to jakby z roślin robi się liny, nici, e, lniane, konopne, no to wtedy po prostu rośnie roślina, rośnie lina i właśnie od roślin tutaj się rośnie. I tutaj zobaczcie, słowo roślina jest na rośnie. Zwierzę, ono też rośnie, tak? Ono też było małe i też jest urośnięte, tak samo jak człowiek, a to tylko w roślinie jest ten, ten, ten wspólny trzon rośnie, czyli rosi oznacza robi światło, czyli jak już rośnienie to, to jest od światła, tak? Czyli światło powoduje to, że coś jest większe, coś jest rośniejsze, tak? I wtedy jak będziemy jeść rośliny, to, to, to my też będziemy rośli, ponieważ pożywienie jest słowem, który, które sugeruje, żebyśmy sięgali po żywe, tak? Czyli żywe będziemy jedli, czyli surowe rośliny, jabłka, czy gruszki, czy ogólnie owoce, one też są żywe, bo one nie, nie psują się w ciągu jednego dnia czy dwóch dni, tak jak popsute mięso, które zaczyna śmierdzić i wychodzą z niego roba, robaki, tak? Bo jak na przykład zabije się zwierzę, to ono od razu umiera i od razu się psuje, tak? Nie ma jakby jakiejś terminu ważności, ono zaczyna psuć się od razu i zaczyna od razu, jak uchodzi życie, enzymy przestają działać i od razu zaczyna się to mięso psuć, dlatego chemicznie jest faszerowane lekami, żeby ono przetrwało na przykład miesiąc czasu jako pocięta padlinka, cielęcinka w sklepach albo w marketach, w lodówkach, a jabłko nie. Jabłko czy na przykład gruszka nie potrzebuje tego typu przechowywania, może na przykład przesiedzieć w sianie na przykład przez kilka miesięcy i ono cały czas żyje, cały czas ma soki, cały czas jest soczyste, yy, dlatego właśnie, że ono żyje. Mimo że nie posiada nerwów, ale posiada po prostu te enzymy, które będą nas karmiły. No i te enzymy dają nam energię. Jemy posiłek po to, żeby właśnie mieć siłę, posiłek i po to, żeby mieć energię. A enzymy zaczynają się od tego samego trzonu, co energia. Enzymy, energia, endorfiny. To właśnie będzie, jak będziemy mieć e, tą, tą energię, tak? I będziemy, jak będziemy jeść enzy, surowe, żywe jedzenie, no to wtedy będziemy mieli tą energię. I, i to już jest zapisane w naszym języku, dlatego ja też tutaj to umieszczam w etosie, dlatego że to jest bardzo ważna czynność y, życia, tak? Czyli po prostu jedzenie jakieś, tak? Więc to jest po prostu takie silne wskazówki, a mięso to mięsień, tak? Jakby jak się je mięso, to jest mięśnie się je, tak? Mięso, mięśnie, Padlina, bo to, to już tak naprawdę jeśli powinniśmy używać jakichś takich konkretnych nazw, nie szynka, tylko właśnie pocięte ciele. Tak, a więc albo pocięte e, jaka, jakaś krowa, to wtedy po prostu to jest prawdziwa nazwa. A tak to taka szynka to jest to jest reklamą, nie? Czyli zmieniona nazwa po to, żeby po prostu to ładnie jakoś brzmiało, ale to jest po prostu pocięte, zabite zwierzę, tak? To tak się to powinno nazywać. E, No i tak, posiłek. Kolejnym takim przykładem właśnie, żeby jeść to żywe, jest słowo ziemia, czyli to jest żywioł, żywioł żywi, czyli żyw i oły, żywa istota okręgi łączy i jak zaczniemy łączyć te okręgi, to jesteśmy żywi. I jednym z tych okręgów jest ziemia, czyli to, co właśnie jemy, czyli to, co przyjmujemy. I właśnie tu jest w tym słowie napisane, że z ziemi mamy jeść, czyli to, co ma korzenie, rośliny i grzyby. Tak, one mają korzenie, one są z ziemi. No i w ziemi też rośnie ogród, ale ogród jest czymś, co otacza gród, czyli ogród, gród otacza. E, <laughs> tak, no to, a gród sam gród, czyli przyciąga ród. I ten gród właśnie przyciąga dzieci, czy rodzinę całą do tego, żeby po prostu wspólnie siedzieć, biesiadować, pracować i działać i przebywać. Tak więc w taki sposób ten gród jest zbudowany. No i jeszcze tak, co z rodem też związane, to słowo zródło, czyli o naszym rodzie też <laughs> jest bardzo ważne słowo, czyli z ród połączony, połączony z rodem. I uważam, że to tak powinno być pisane, czyli zródło, nie źródło, bo zi oznacza niszczyć. I słowo źródły oznacza niszczy ród połączony, a zródło bardzo ładnie podkreśla, że z połączony ród, czyli z tym jest nasz ród połączony, ze źródłem. Ariowie są właśnie tymi twórcami i te stworzyli też właśnie takie słowo, abyśmy nie zapomnieli. No i teraz jeszcze porozmawiamy o tworzeniu rodu, czyli jak już mamy o porodach i o związanych z tym, z tymi elementami, takimi jak pożycie, bo to też jest bardzo ważny element naszego życia, dlatego w etosie szlachty też, no, też są ku temu ważne słowa. I pożycie zaczynamy po życie. Tak, tutaj nasi przodkowie mówią nam, że zaczyna się to pożycie. I jak para nie jest ze sobą dogadana i nie chce mieć tego życia, a to życie się pojawi, no to wtedy już nie ma dobrego rozwiązania. Tak, czyli to jest taka bardzo ważna zasada, że jeśli jesteśmy gotowi na nowe dziecko i na wychowywanie i jesteśmy dogadani, jak mamy je wychowywać, no to wtedy możemy zaczynać pożycie. A jak nie ma tej gotowości, no to niestety Mogą być później problemy, których nie ma już później dobrych rozwiązań. Dlatego to jest taka bardzo ważna zasada już na samym początku i ona, ona zapobiegnie późniejszym komplikacjom. Dlatego w kraju, w raju, żeby nie było problemów, nie było komplikacji, nie było rozstań, no bo to wszystko są problematyczne rzeczy, to jest ważna zasada. Tak? Pożycie. Innym słowem, który też to obrazuje, jest słowo seks, czyli początek drogi, se to jest początek drogi, k dusza albo żywa istota i s droga, czyli początek drogi żywej drogi. Czyli to jest, ten, ten seks jest początkiem drogi duszy, czyli tego, że ona się tu urodzi i zostanie, e, będzie miała doświadczenie jakieś. Czyli seks, a jeszcze kolejne w ogóle bardzo takie ważne, że też to jest pochodne z naszego języka, to to, że czytane od tyłu, troszeczkę przestawiając te dźwięki, mamy krześ, tak? Krzes, ks, kses, kses. E, no i krzesanie to jest krz, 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 krz. Krzemieniem, bo to krz, krześ jest słowem też dźwiękonaśladowczym, czyli krz, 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 robi krz, krz, mień, czyli mieni krz, krz. I później jak chcemy światło, czyli si, to wtedy krz, krz, ś, czyli światło i wtedy krzesimy światło. Inaczej też to po literce możemy przeczytać, czyli dusza ustawia energię światła. Dusza ustawia energię światła i krzemieńkiem krz, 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 krz. Światło powstaje. <laughs> A później ludzie zaczynają tak właśnie się trzeć i właśnie ten seks, więc zobaczcie, jakie to jest pokrewieństwo. To słowo można wytłumaczyć na wiele różnych sposobów, właśnie tak jak właśnie w naszym języku jest, że często możemy przeczytać od tyłu, po literce, jeszcze słowa dźwiękopodobne. No a tutaj zobaczcie, jak wygląda na przykład słowo kolejne, które też jest związane z tym krzesaniem już, czyli nieć i podnieć. Tak, nieć tutaj, no, nieć, czyli ni energia ciemności w ogóle to jest, czyli nieć, czyli ni energia ciemności. Ja nie chcę ciemnia, ni ciemno, ni ciemno, ni ciemno. Jak tak ktoś mówi, tak, ni ciemno, ni ciemno, no ni ciemno. No to idziesz i bierzesz krzemień, krz, krz, krz i krzesisz. A w relacjach damsko-męskich jest podobnie. Podniecamy, żeby był ogień, tak? Czyli nieci, nęcimy, niecimy, nęcimy, <laughs> tak? I później powstaje właśnie ten seks, żeby można powiększać rodziny, czyli rodzina jest narodzenie, rodzina, narodzenie. Jak ma się narodzenie, to może być rodziną, a jak nie ma się narodzenie, no to nie może być rodziną, no bo to, to już jest z nazwą też sprzeczne, czyli jakby nasi przodkowie jakby promują pary, czyli kobieta i mężczyzna. To jest ład i harmonia i z tego może powstać rodzenie, a jak nie może powstać rodzenie, no to już nie może być rodziny. No i Zobaczcie jeszcze, jak wyglądają właśnie słowa het- homoseksualne, czyli gej, czytane od tyłu, to jest jego, tak? Ten gej będzie brał jego, <laughs> jego otwór, <laughs> no i będzie po prostu gejem. A lesbijka jest lesb, czyli lesba, bo lesbijka i lesba to mamy les, l, s, samo s. Samo s jest morfemem, który oznacza bez, dlatego jest b, s, ale l, s, czyli bez prostego, powstaje bijka, może być takiego, czyli bije się bez prostego, ale albo stojący, bo l to też stać, wznosić się, czyli lesbijka jest bez l. No i e, więc to też jakby pokazuje, że to są lechickie słowa, które do etosu szlachty e, pasują, no bo po prostu to pokazuje, co powiększa ród, a co nie powiększa ród, co da się, co dalej, co da, da możliwość doświadczać duszą, a co nie. No i teraz na przykład tak kolejne słowo jak homo, czyli yy, zobaczcie, ja tutaj też jak już zacząłem mówić o tych lesbijkach, no to pokazuje takie słowo, które do końca, no nie wiem, zobaczcie, chłonie, omo, omo to jest, mo to jest jakieś społeczeństwo, ale okręg wewnątrz okręgu, czyli chłonie wewnątrz okręgu, wewnątrz swojego okręgu, czyli we, jakby w, w tym samym, w tym samym można trochę to tak zrozumieć, tak? Czyli homo, on chłonie to samo, chłonie to samo. No i takim osobom, którzy chłoną to samo, została stworzona taka flaga. Też o niej mówię w etosie, dlatego że ona w tym momencie wisi i pojawia się trochę na tych ziemiach i e, w tych przestrzeniach, w których żyjemy. Ale co ona oznacza? Zobaczcie, bo tutaj mamy sześć kolorów. W tęczy mamy siedem kolorów. Siedem słowo oznacza si ed m, czyli światło przekazuje elementy. Światło przekazuje elementy, czyli no tyle elementów właśnie widocznych przekazuje to światło, a tutaj mamy sześć kolorów. Czakramów na, na, w, w, człowie, no w człowieku też jest siedem, czyli tutaj został usunięty jeden kolor, kolor indygo, który tutaj odpowiada za myślenie. Jest to ten czakram, odpowiada za trzecie oko, czyli widzenie i myślenie. I ten, ta flaga tak naprawdę to jest ukryty symbol, to nie jest symbol równości, bo jakby było równości, to by było siedem kolorów, a jest sześć, więc został ktoś wykluczony. Tak, czyli tutaj jest wykluczenie, to nie jest symbol równości, to jest symbol wykluczenia i to jest tak naprawdę ukryty symbol, czyli nie ma mózgu, nie ma widzenia, nie myśli i nie widzi. Ten symbol oznacza jestem głupi. Tak? Nie mam głowy, nie mam mózgu, nie mam tego czakramu. I jeszcze dodatkowo kolory zostały odwrócone do góry nogami, czyli czerwony jest na samej górze, a fioletowy na samym dole. Więc to jest ukryty symbol, który nie jest zgodny z tym, co jest o nim mówione. Jest kłamstwem. Tak? Ten symbol jest kłamstwem i oznacza jestem głupi, a nie równości. Jest sprzeczne z równością, jest wykluczeniem.
E, a kolor szósty, bo tutaj jak już mówimy o szóstym, bo tutaj właśnie ten szósty kolor został wyrzucony i zobaczcie, jak szósty kolor wygląda nazwa. To jest sygnał wspólnej, os to jest wspólna droga. E, kosmos na przykład to jest k, os, my, os. Dusz wspólna droga, wewnętrzna wspólna droga, albo no po prostu to są wspólne drogi, czyli sygnał wspólnej drogi to. To jest szósty kolor, czyli właśnie to jest to widzenie, komunikacja się poprzez trzecie oko i no, komunikacja przez trzecie oko, po prostu widzenie, widzenie wielowymiarowe w tej wspólnej drodze, albo w ogóle widzenie, tak? Czyli nawet jeśli jesteśmy, widzimy się, tak? Czyli widzimy się nawet już tymi zwykłymi oczami, no to jesteśmy na wspólnej drodze, mamy to samo widzenie, mamy to same, ten, ten sam element przed oczami na przykład, czyli to, to samo, to samo po prostu doświadczamy, widzimy to samo. Tak, jesteśmy w tej szóstej przestrzeni, dzięki temu szóstemu czakramowi jesteśmy w stanie to zauważyć i doświadczyć. Więc sygnał wspólnej drogi. Ale tutaj co do już wychodząc z tego homo, to jest krzyż Ankh. Też o tym mówię w etosie, dlatego że to są nasze stare symbole, które mają różnego rodzaju symbolikę i ważne informacje przekazują. To jest krzyż, który... Nie krzyż, to nawet nie jest krzyż, to jest krzyż, to jest w ogóle zła nazwa, przepraszam, anuluję to. To jest Ankh, czyli symbol Ankh. To nie jest krzyż. Krzyż jest... ma cztery ramiona. To nie ma czterech ramion, to jest Ankh. To jest symbol kobiety i mężczyzny połączonych razem. Czyli są mieszaniem już. Widzicie? Oni się mieszają. Czyli tutaj, zobaczcie, bogowie to trzymają, dlatego że to jest właśnie symbol tworzenia, a para jest twórcza i oni właśnie mogą tworzyć nowe życie. I tutaj jest bogini Hathor, która trzyma ten symbol Ankh i daje kobiecie właśnie w celu zwiększenia jej płodności. I to jest bogini macierzyństwa. No więc tak to wygląda z Ankhem. Ankh oznacza wznosi mieszanie, Ankh, czyli po prostu właśnie jest to mieszanie, kobieta i mężczyzna zaczynają się mieszać i powstaje nowe życie. Kolejne słowo, które jest powiązane z Ankhem, to słowo kocha. Ono też ma C H, ponieważ też właśnie jest to energetyczne połączenie, jakieś mieszanie. Tylko że w przypadku słowo kocha to jest dusza, punkt, energetyczne połączenie, czyli energetyczne połączenie z jakąś konkretną duszą, bo K O oznacza też jakiś konkret, czyli konkretna dusza i konkretne połączenie energetyczne, bo na przykład jest to moja żona, tak? Czyli konkretna osoba, bo to jest moja żona albo moje dziecko i wtedy mam jakieś konkretne połączenie z tą konkretną osobą albo z jakimś tam inną energią, czyli na przykład można kochać życie, tak? I wtedy kocham życie i kocham mieć ciało. No ważne, żeby nie stworzyć jakichś tam przywiązań i e, takich zależności mocnych, bo wtedy może powstać już związek, czyli jakieś związanie, tak? I wtedy po prostu może to powodować już problemy. Więc zobaczcie właśnie słowo związanie, związek, związanie to są więzy jakieś. Tutaj mamy wiąz, czyli więzy, więzi, więzienie, czyli no taki, no, czy, czy, to sugeruje już jakieś no, powiązania, tak? Powiązania. Ważne, żeby się to nie, po, nie zamieniło w więzienie. Innym takim słowem też, który jest synonimem tego, jest słowo małżeństwo. Małżeństwo to jest mały żen, żon, syty, czyli ma połączone żonę stałą. Stałą ma żonę, tak? Albo ma, ma stałą żonę, tak? I wtedy może być mnożny, możny, mnożny, może, mnoży, żony ma, żon my, my to ma, tak? Czyli wewnątrz, czyli żonę ma przy sobie, przy bliskość na przykład wewnątrz, tak? Czyli i mnożenie, tak? Mnoży, mnóż, żonę ma. Widzicie, takie <laughs> myślę, że zrozumiałe. Żona już jest też ciekawe, czyli ży ona, ona zamknięta, żona, ona zamknięta, czyli już nikt wchodzić nie może. <laughs> Tak, bo jest, ma stałego partnera. No ale mąż też może być, bo niektórzy tak mąż nie do końca rozumiem, bo może być noż, ale jest nóż, tak? Nóż bardziej pasuje do tej definicji ny-oży, bo to jest ny-oży, czyli na punkcie końca. Jak nóż kroi, to wtedy on jest na końcu, tak? No bo jak coś przekroił, no to już są dwa nowe końce na przykład na jakimś sznurku. Dlatego ten nóż jest na punkcie końca, ale mąż, tutaj mamy my, on, ży, żon, mąż, może w dwie strony jakoś czytane. No ale oni razem mogą tworzyć parę. Para już jest tutaj takim najbardziej prawym słowem związany z tymi wszystkimi, bo ona ma właśnie to ar, czyli para to jest przy tworzeniu. Tak, oni właśnie mogą tworzyć i wtedy powstaje nowe życie, nowa twórczość. I kolejne razem, tak? Czyli para może być razem, nie musi być konkretnie związana i nie musi tworzyć jakichś więzi, więzień. Może być po prostu razem, mogą robić pożycie po to, żeby żyć, mogą tworzyć rodzinę po to, żeby tworzyć ród. I wtedy mamy po prostu takie prawe rzeczy. Więc tym oto słowem skończmy ten temat związany z współżyciami i jakby rodowe tego typu rzeczy. To są takie przykładowe słowa, takich słów jest, tak jak już powiedziałem wcześniej, wiele w tych wszystkich dziedzinach, o których mówimy w etosie szlachty, ale to są takie najważniejsze rzeczy, żebyście wiedzieli mniej więcej takie podstawy, bo to można w tych podstawach po prostu zawrzeć, bo to wszystko jest proste, nie jest skomplikowane i po prostu nosi ze sobą taki bardzo wyraźny przekaz, bo wszystkie rzeczy są po prostu proste zazwyczaj. <laughs> Takie najważniejsze, nie? Które po prostu mają największy wpływ, no bo inaczej byłoby trudno w życiu, a życie jest proste. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku porozmawiamy o rządowych sprawach i zobaczycie po prostu, jak to tam wygląda.
Do usłyszenia, dobrego życia Wam życzę, radości i do zobaczenia w kolejnym odcinku.